Singh or uh, uh, Hari Singh. They got the Rambagh Palace. Rambagh Palace was Jain temple. So when she died, that time I was in Rambagh. Uh, she took the whole Delhi
No bo to jest w Delhi po prostu trzeba było wykupić e, imprezę z okazji Holi zamkniętą. Chodzi o bezpieczeństwo, bo to są tłumy rozbrykanych Hindusów na narkotykach i po alkoholu.
Only they had the one son, Maharaja Bhawani Singh, he got the title. Then uh, before dying, he uh, adopted the grandson. Madho Mahara, Maharaja Maharaja Bhawani Singh, uh, sorry, Man Singh, he was not uh, from the Jaipur.
Tradition tradition była Rajput.
He was also adopted.
Tu fajnie.
Madho Singh was adopted from Isha.
To mi się podoba.
Bardziej zielone miasto w Indiach, New Delhi, z czasów brytyjskich.
I'm here from the state Assam, Nagaland.
Pulpit kierowcy. Bardzo fajny. Silnik, tak jak kiedyś było w Parówie Bielczu. Lodóweczka jest na napoje, bo jest gorąco. I tu przestrzeń. Klimatyzacja jest taka. I w skórze wszystko, zobaczcie. O, a my sobie siedzimy tu. Przydaje się?
Klimat.
No, wiem, widziałem. Jesteśmy w dzielnicy kolonialnej. Weszliśmy sobie na spacerek. O, proszę. Odzywają się papuszki. O, proszę bardzo. Powiem wam, dzielnica kolonialna, fajna. Brytyjczycy tu kiedyś mieszkali, a teraz urzędnicy mieszkają. Tutaj macie Indie takie kolonialne, zobaczcie, czyściutkie. Idealnie, normalnie wygląda jak tutaj, jak w dżungli. Monstery rosną. Pięknie.
I park przy każdej posesji praktycznie. A tutaj Kania sobie pije wodę. O, poleciała. No, powiem wam, brak toalet, publikacji. W razie W trzeba sobie umieć radzić.
Się myją, ale się nie, de, nie używają dezodorantów i to właśnie kobiety ze średniej klasy naprawdę śmierdzą. No ale biedne nie, biedne nie.
Tam Ganesha na górze sprzyja handlowi, tak jak Merkury w naszym kręgu kulturowym, tak tutaj Ganesha jest ulubiony przez kupców
On w ogóle sprzyja życiu, takiemu, no.
w życiu właśnie. Sprzyja powodzeniu życiowemu.
Tak, powodzenie się z bogactwem wiąże.
Mhm.